Gościem tygodnia jest Szymon Gorczyca. To jeden z wielu bardzo zdolnych uczniów Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer dziesięć w Gliwicach. Jest laureatem wielu olimpiad. Otrzymał stypendium prezydenta Gliwic. Lubi matematykę, fizykę oraz geografię.
Zainteresowanie matematyką zaczęło się już w szkole podstawowej. Od pierwszej klasy startowałem w różnych konkursach. Zawsze sprawiało mi to przyjemność, możliwość sprawdzenia swoich możliwości, porównania się z innymi. Nawet, nawet pamiętam, że w przedszkolu wcześniej niż, wcześniej niż inni układałem jakieś cyferki, liczyłem jakieś, wykonywałem jakieś proste rachunki.
Staramy się w szkole stworzyć taką atmosferę, żeby uczniowie, którzy są zainteresowani matematyką, mieli możliwość się rozwinąć. Między innymi organizujemy taki konkurs dla uczniów gimnazjum, liceum, tutaj szkół ponadgimnazjalnych w Gliwicach, pod patronatem Wydziału Matematyki Stosowanej Politechniki Śląskiej. No i w tym konkursie biorą udział uczniowie i gimnazjum, i liceum, i akurat Szymon też jako uczeń gimnazjum brał udział w tym konkursie, był w finale. No i tak się poznaliśmy po prostu i, no i spodobało tutaj się mu u nas w szkole i pewnie dlatego tutaj przyszedł.
Już miałam okazję i uczyć Michała Galę, bo też kończył dwa lata temu, znaczy w tym roku program matury międzynarodowej. W tym roku kończy ten program Jakub Wiaterek, nasz jedyny reprezentant w finale Olimpiady Matematycznej. No i w tym roku rozpoczyna ten program, rozpoczął ten program Szymon Gorczyca. Znaczy, myślę, że ten program naprawdę jest stworzony dla tych uczniów, ponieważ no, są to uczniowie poszukujący, kreatywni, no, którzy nie czekają na, na to, że będziemy prowadzić ich, tylko sami zadają pytania.
Geografia to właśnie przede wszystkim te podróże. Nie jest to przedmiot, z którym tutaj wiążę jakieś, wiążę karierę, tylko jest to właśnie taka dodatkowa, dodatkowa pasja. Sprawia mi przyjemność. Sprawia mi wielką przyjemność podróżowanie i od najmłodszych lat, od najmłodszych lat siedziałem, siedziałem w różnych atlasach, <laughs> nawet samochodowych. W rodzinie, w rodzinie istnieją różne anegdoty dotyczące tego, że zawsze pilotowałem mojego tatę, nawet jak miałem jeszcze kilka lat.
Zadania na olimpiadzie, z tego co widzę, sprawiają trudność nie tylko tym zawodnikom, ale również nauczycielom. Czasami naprawdę no, trzeba też poszukać w innych źródłach, w innych materiałach, żeby je móc rozwiązać. Także no, jest to, jest to taka praca <laughs> również dla nas. <laughs> Także trzeba się przygotowywać.
Matematykę trzeba, trzeba lubić.
Musi, musi to wykonywanie zadań sprawiać jakąś przyjemność i niekoniecznie, niekoniecznie da się nauczyć rozwiązywania zadań z matematyki, a zwłaszcza takich zadań olimpijskich. Należy takich zadań zrobić bardzo wiele i trzeba mieć tutaj do tego jakiś dryg, ponieważ te zadania zawsze wymagają jakiegoś kreatywnego podejścia.
Takie osoby, które są uzdolnione matematycznie, to nie są tylko jakby skierowane na rozwijanie swoich umiejętności z matematyki, to są też dobrzy koledzy, pomagają w nauce. Są to też uczniowie najczęściej klas politechnicznej albo klasy I B, więc tam młodzież jest też zainteresowana rozwijaniem swoich uzdolnień i myślę, że korzystają z tego, że mają taką osobę w klasie, która może ich też jakby zdopingować do pracy.
Wiążę plany przede wszystkim z matematyką i fizyką. Nie jestem jeszcze pewien, jaki konkretny kierunek chciałbym obrać, jaki konkretny kierunek studiów chciałbym, chciałbym wybrać. Jednak właśnie z tymi przedmiotami wiążę przyszłość, z pracą na uczelni, ale też, też być może z wykorzystywaniem w praktyce tej wiedzy. W wolnych chwilach na pewno znajduję czas, żeby spotkać się z przyjaciółmi. Pasjonuję się także meczami, meczami Realu Madryt. Mam czas na szczęście, żeby, mam na, jeszcze na szczęście czas, żeby te mecze oglądać. A w, w trakcie różnego rodzaju ferii, różnego rodzaju ferii jeżdżę na nartach czy, czy żegluję. Jedynka to właśnie w pewnym sensie tradycje rodzinne, ale na pewno wiedziałem, wiedziałem w gimnazjum, że jest to tutaj szkoła na najwyższym poziomie. Początkowo uczęszczałem do klasy politechnicznej, jednak potem myśląc o studiach za granicą, zmieniłem klasę właśnie na klasę matury międzynarodowej. Ta klasa i szkoła właśnie ułatwia zdecydowanie aplikacje na różne zagraniczne uniwersytety, przede wszystkim brytyjskie. Mamy wielu absolwentów, którzy, którzy w Wielkiej Brytanii studiują, no i nie tylko, także w Stanach Zjednoczonych.
W rankingu głównym, w rankingu Perspektyw i Rzeczpospolitej jesteśmy zawsze w pierwszej, w pierwszej trójce, jeśli chodzi o Gliwice. W tym roku jesteśmy raczej bardzo będziemy wysoko, ale nie chcę, nie chcę zapeszać. W rankingu STEM, to jest taki ranking szkół, głównie jeśli chodzi o przedmioty matematyczno-fizyczne, tutaj zdecydowanie w Gliwicach jesteśmy na pierwszym miejscu i mamy, mamy nadzieję, że w tym, w tym roku, w tym roku utrzymamy to i pójdziemy jeszcze znacznie do góry. Jedynym, jedynym, jedynym takim minusem u nas jest to, że uczniowie matury międzynarodowej nie są brani pod uwagę w, w polskich rankingach, a są to bardzo dobrzy uczniowie, ale pomimo tego, pomimo tego mamy, mamy nadzieję, że będziemy, będziemy najlepsi.